Witam bardzo serdecznie i pozdrawiamy z pikniku militarnego w Bornym Sulinowie, Solidarni z Ukrainą. Jesteśmy tutaj z kolegą jako rekonstruktorzy Armii Amerykańskiej z Wietnamu. Kolega reprezentuje Marinesów z sześćdziesiątego siódmego roku. Ja reprezentuję Navy Seals, czyli komandosów z Wietnamu z sześćdziesiątego ósmego.
Co jeszcze powiecie o swoim wyposażeniu, bo to takie ciekawe wyposażenie.
Yy, tak.
Mało spotykane na tego typu właśnie rekonstrukcjach historycznych. To jest.
To zacznijmy może ode mnie. Jest to wyposażenie Navy Sealsa z Wietnamu. Jak widać, karabin X M sto siedemdziesiąt siedem. Na sobie mam amerykańskie wyposażenie M pięćdziesiąt sześć, czyli pas z ładownicami. Zresztą jak widać. Do tego mam chińską kamizelkę Chicom, którą używali właśnie Sealsi w Wietnamie ze względu po prostu na wygodę i możliwość przenoszenia magazynków, no i po prostu też, że no było łatwo dostępne, bo jednak armia wietnamska dostawała to od Chin, e, więc dużo tego zdobycznego sprzętu po prostu było. E, tu...
Można, można wytłumaczyć.
Ale czekaj, ja tu jeszcze jestem zainteresowany kosą.
Aha. E, nóż,
<laughs> Sły-,
Moż,
kabar.
najsłynniejszy, no właśnie.
Tak.
można tu dla widzów,
Pokaż, pokaż ostrze, niech ludzie sobie popatrzą.
Czy no...
<laughs> No.
dla widzów można wytłumaczyć, że Navy Seals, czyli popularnie zwani w Polsce Komando Foki, czyli jednostki specjalne Marynarki Wojennej U S A.
No, to jest...
Już masz.
Czekaj, jeszcze tak, o, jeszcze mnie z tyłu interesuje. Tu masz?
Apteczkę.
Tu jest apteczka. To jest apteczka.
Tak, to jest ciekawe, bo tylko Navy Sealsi tak nosili apteczki. Wysoko. Yy, ze względu też na to, że to były misje wykonywane w rzekach, żeby ta apteczka nie zamokła, a poza tym jest do niej w miarę łatwy dostęp.
Tak jest, ale jeszcze mnie tu interesuje, o,
Manierki twoje.
manierki, ale to jest właśnie, nawet w dzisiejszym dniu jest bardzo cenne, bo dzisiaj, na dzisiejszym pikniku mamy trzydzieści stopni, więc naprawdę... E, dobra, co tu jeszcze?
Ładownica z granatami.
No, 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 granaty, no, granaty. Jeszcze to właśnie, tu też z drugiej strony ładownice z granatami.
Dokładnie.
Granatów nie będziemy pokazywać, bo jeszcze policja tu przyjedzie, chociaż oni tu tak dzisiaj krążą strasznie.
A teraz coś o sobie powiedz.
Tutaj prezentujemy yy, sylwetkę strzelca Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego. W porównaniu do kolegi jest to sprzęt nawet na tamte czasy dość przestarzały, pamiętający bardzo często czasy drugiej wojny światowej. Powiewem świeżości jest jedynie kamizelka przeciwodłamkowa, dość prymitywna.
Testowałeś ją już?
Na szczęście nie spotkałem przeciwnika, nie, nie spotkałem przeciwnika.
Nie było potrzeby.
Natomiast to i dość nowoczesne w tamtych czasach buty, tak zwane dżunglówki.
No bardzo wygodne, no, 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 bardzo.
Wiesz,
Znaczy ja pokażę to z bliska, bo może niektóre osoby... Teraz te buty są bardzo dużo tego w sprzedaży, a niektórzy po prostu nie znają tego typu właśnie butów.
buty, tak. Buty lekkie, nie w pełni skórzane, z wywiecznikami, nie trzymają wody.
Bo dużo ludzi kupuje buty, które po prostu są niewygodne. Te wyglądają na bardzo niewygodne, ale właśnie to jest mutne i bardzo mylące, bo to są bardzo fajne buty.
Począt-, początkowo są bardzo niewygodne, trzeba, trzeba je rozchodzić.
No rozchodzić jak każde buty, wiadomo, nie?
Reszta natomiast jest dość prymitywna. Karabin M czternaście w czasie wojny w Wietnamie, wycofany już ze służby przez piechotę morską, używany jeszcze do października sześćdziesiątego siódmego roku, podczas, podczas kiedy, podczas kiedy reszta już używała nowoczesnych M szesnaście, dobrze znanych.
Tak, tak.
Stalowy hełm M jeden, to również pamiętający
No i paliwko tu, tak? Do zapalniczki.
y, płyn na owady,
A, tak.
opatrunek osobisty,
Myślałem. A.
amunicja zapasowa do w łódkach do karabinu, amunicja yy, taśmowana do karabinu maszynowego M sześćdziesiąt, aby wesprzeć kolegów amunicją. Tornister pamiętający również czasy drugiej wojny światowej oraz saperka. Do tego przyczepione poncho, czyli, czyli
Mhm. No i a jeszcze pokażę, bo tutaj masz też apteczkę na dole i tu jest akurat inne, moco-, inaczej to jest mocowane, więc wam pokażę, o.
tak, apteczka. To, to już jest model apteczki, inaczej mocowany, pod tym jeszcze bandaż.
I manierki dwie, tak samo dwie manierki. No i tutaj akurat nóż jest inaczej trochę przy pasie, tak to nazwijmy. No fajnie, fajnie. No i co jeszcze chcecie powiedzieć? Jak się bawicie w ogóle na tym pikniku?
Dobrze.
Poza tym, że jest gorąco, no to wiadomo.
Jest gorąco. Odwiedzamy Borne Sulinowo regularnie, przynajmniej raz w roku. Tym razem będzie to
Czyli na zlocie w sierpniu będziecie na pewno.
tak, na sierpniowym, na sierpniowym zlocie w Gąsienicy oraz Podkowy.
Będziemy.
W sierpniu również się pojawimy. No ale ponieważ była okazja pojawić się w czerwcu, to
To się pojawiliśmy w czerwcu.
I zapraszacie widzów mojego kanału, żeby też się pojawili.
tak jest, zapraszamy do świetnej zabawy.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
Idziemy się pocić. <laughs>
A teraz niespodzianka dla wszystkich widzów. Mamy specjalny prezent od przyjaciół z Ukrainy, prosto z frontu.
Nie będę wam pokazywał, co jest w środku. To jest rosyjski żołnierz, któremu się nie udało. Eee, ale tu mamy coś konkretnego. Konkretna pepesza, która już prawie w połowie jest opróżniona. No zobaczcie, kurwa. No konkret, konkret, konkret. No to taka krótka te, więc my tu się dobrze bawimy. Mamy specjalną pepeszę w kształcie butelki z odpowiednim płynem. A co jest w skrzyni, to możecie się tylko domyśleć. Kolejni uczestnicy tegorocznego pikniku w Bornym Sulinowo. Witajcie.
Witamy.
Witamy.
Konkretne maszyny widzę. Skąd przyjechaliście i czym przyjechaliście?
Przyjechaliśmy K siedemset pięćdziesiąt, właściwie moje jest M W, bo ma napęd na kosz.
No właśnie, tutaj jest bardzo ciekawa rzecz.
I to jest,
Na samym do początku można pokazać, zobaczcie.
jest M W
Coś, co w, mocy, w motocyklach jest, które mają właśnie przyczepkę, boczny wózek, jak to się mówi,
Napęd.
albo kosz.
albo kosz,
To po prostu,
Napęd to jest.
napęd, bo zawsze tego typu właśnie motocykl ciągnie w jedną stronę, a tu jest napęd,
że to chodzi równo.
równo ciągnie.
I w terenie sobie lepiej też radzi w tym momencie, nie?
No dobra, opowiadaj co nieco, a ja tu będę pokazywał.
No, co mam opowiadać? sześćdziesiąty drugi rok, sześćdziesiąty dziewiąty mamy w domu, jeszcze jeden stać. Bo...
Wszystko widzę zrobione w oryginał.
No nie, no po, po przeróbek jest.
No ja wiem, ale tutaj masz pod tym.
Tabliczka, u niego jest ta tabliczka cała.
No, no, tabliczka zaraz pokażemy, ale to, że to jest tak, jak to ma być, nie? Prędkościomierz. Bardzo czyściutki prędkościomierz, no kurczę, no.
No wszystko musi być czyste, albo powinno być o tak w miarę, nie?
Nie stało gdzieś pod drzewem, jak to się mówi, na Ukrainie.
Nie wiem.
No. Gdzieś to widać, no. No ja wiem, że to dużo pracy było i tak dalej. Wyposażenie musi być, wojskowa łopata z długim trzonkiem, więc łopata, nie saperka.
Saperka i siekierka też jest, nie?
Tak, ale to z drugiej na pewno.
No. Nie, wbrew pozorom przydało się to już nie raz, o tak.
Łopatka piechoty.
No.
Miejsce na karabin.
Aha.
Tu, tam.
Tam, tam.
Tak jest. Na karabin jest.
I...
A gdzie karabin?
Karabin nie wzięty chciał dwa tysiące złotych, to ja mówię, dam sobie
A.
Ale
spokój.
E.
oryginał tylko, że...
Dzisiaj robiłby tu furorę, nie karabin.
O! A tu był Wiktarow.
No dobra. A teraz Drniep. A, charakterystyczny silnik.
No.
E, ponoć mówią, że spapugowany z B M ki, tak?
Tak jest, tak jest.
No i tutaj zobaczcie, o tym co właśnie mówię. Charakterystyczna ta plakietka.
To są y, części, tu jest opisane y, części do smarowania, jak co smarować.
Tak zwany dobry serwis, konieczny w tego typu sprzętach.
Tak. Konieczny.
Prędkościomierz też czyściutki. I co, ile lat w posiadaniu twoim?
To jest y, drugi rok dopiero.
Drugi rok. To już kilka zlotów zaliczone, kurna, albo kilkanaście.
No.
O, kurna, no pięknie, no kurna. <laughs>
Otwiera, otwierany tył.
Pełny?
Pełny obowiązek.
O. Na wagę złota teraz, kurna, pełny karnister i pełny zbiornik, nie?
To nade wszystkim, że jest potrzebne, bo raz po raz cię zaskoczy.
No. Alina do czego? Co?
Holownicza.
Kogo wyciągałeś?
O, nie raz się wyciąg... W Darłowie się
Tak, wyciągaliśmy się.
O, o.
wyciągaliśmy.
Wyciągał mnie kolega w zeszłym roku w, w Darłowie.
W Darłowie.
Hmm.
Wiesz, jak tam się topiliśmy.
Tak, tak, nie, no ja wiem, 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 wiem jak to jest. E, z takich nowinek wam pokażę coś, co wiadomo, nie jest tego typu oryginałem, ale bardzo przydatna rzecz, zobaczcie. Mamy gniazdo zapalniczki do ładowania, mamy dwa gniazda U S B, mamy woltomierz. E, bardzo przydatna rzecz e, w każdym motocyklu praktycznie, w każdym motocyklu, żeby po prostu gdzieś na trasie nawigację podłączyć, doładować telefon i tak dalej, więc to jest
Tak, sprawdzić ładowanie.
Pokaż lampę przed nią, tą akurat.
z notkiem.
To jest notka, nie?
Lampanotka.
O, no. No właśnie, i teraz ktoś powie, o co chodzi.
O.
No o to chodzi, żeby po prostu na,
Teraz tylko ci świeci.
Wróg nie widział.
na polu, na polu bitewnym tylko światło dawało przed przednie koło, a nie był motocykl widoczny z daleka i narażony na ostrzał.
Tylko dół. Dziury samolotu.
No, bo jest, to jest naprawdę cenna rzecz, ta, takie coś dorwać właśnie do motocykla.
Skrzynki amunicyjne.
Pełne?
Yy, towaru.
Czego? Towaru. <laughs> Towaru. Nieważne czego. Bo nas zamkną, jak powiemy, co jest w środku. No. A tu policja jeździ, kontroluje. No.
Jak to, kto, jak to dzisiaj jeden na pikniku powiedział, oni jeżdżą jak kot z pęcherzem po tym zlocie. Co oni, co oni tu szukają? No, pięknie, pięknie.
Ale kurde grzeje, no.
Porządny prezentowy pokrowiec. W razie jakby padało, albo żeby nie pokazywać, co jest w środku.
Typowy brez. Typowy brez. O, tu nie będę ci pokazał.
Nie będziemy pokazywać, bo ktoś powie, tyle flaszek oni mają, wszystko sami wypili.
To jest wszystko tak jak było.
Nie, nie pije się. Kierowcy nie piją. No dobra, fajnie, fajnie. Dziękuję za taką krótką relację o waszych maszynach, kurczę. No super, super. I co, na sierpniowy zlot też przyjedziecie?
Dziękujemy bardzo. Nie wiemy,
A, jak się uda.
To jak będzie,
jak się
Jak się uda.
bo to będzie większy zlot, tak?